Piękną tradycją jest, że Politechnika, zanim rozpocznie oficjalną inaugurację akademickiego roku w swoich budynkach, przybywa do świętego Floriana.
W takim razie mamy nieoficjalny wykład inauguracyjny. Nie, oczywi- oczywiście nie mój, tylko kogoś znacznie poważniejszego. Nic dziwnego w życiu wierzących, że pierwszy wykład daje im Pan Bóg.
Dostojni goście, Wysoki Senacie, koleżanki i koledzy, pracownicy Politechniki Krakowskiej, drodzy studenci. Hymnem Polski rozpoczęliśmy po raz pierwszy we własnej auli kolejny, jubileuszowy zarazem rok akademicki na Politechnice Krakowskiej. Jest mi bardzo miło, że mogę powitać znakomitych gości, którzy przybyli na naszą inaugurację i zaszczycili nas swoją obecnością.
Obecnie CERN liczy dwadzieścia jeden krajów członkowskich. Misja CERN-u, proszę Państwa, jest właściwie poczwórna. Mianowicie to są badania naukowe, takie wiodące badania naukowe, chodzi o budowę, ewolucję wszechświata. To jest innowacyjność, no, rozwój nowych technologii. To jest edukacja rozumiana bardzo szeroko w kształcie, w sensie kształcenia naukowców, inżynierów, promocji nauki w społeczeństwie. I to jest współpraca ludzi z różnych krajów i różnych kultur.
W tej chwili praca inżyniera wygląda zupełnie inaczej niż kiedyś. Kiedyś to inżynier był pokazywany gumowe buty, kask na głowie, brodzenie w błocie na placu budowy i tak dalej. W tej chwili tego nie ma. Pracują maszyny, inżynier zarządza, inżynier koordynuje. Faktem jest, że zdecydowanie ponad trzydzieści procent studentów to studentki, że na Wydziale Inżynierii i Technologii Chemicznej oraz na Wydziale Architektury przeważają.
Bardzo mi się podobało tutaj to, że matematyka już od drugiego roku mamy specjalizację, więc wiem, że już od drugiego roku mam różne zajęcia, wiele praktyk, wiele kursów dodatkowych.